Bogu niech będą dzięki za uroczystą Eucharystię, za obecność przede wszystkim rolników, bo to oni swoją pracą, trudem codzienną przez cały rok, nie tylko w czasie żniw, ale przez 12 miesięcy trudzą się, aby nie zabrakło chleba na naszych stołach. Dziękujemy tym, którzy przygotowali uroczystość dożynkową, naszym władzom gminnym. Wczorajszym były już zawody, konkurencje. Dzisiejszym niechaj każdy swoją obecnością doceni tych, którzy trudzą się, pracują, abyśmy mogli się spotykać, tak jak tutaj w kościele, ale także przy naszych ośrodkach, w naszej gminie, przy remizach, w naszych miejscowościach i tym bardziej jeszcze integrować nasze działania. Niech Boże błogosławieństwo będzie dla Was przewodnikiem, drogowskazem, co macie czynić na kolejny czas naszej pracy, który przed nami.